Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o pułapkach dla potencjalnych biorców licencji franchisingowych. Czym jest franchising? Franchising, czy też inaczej mówiąc franczyza, jest konceptem prowadzenia biznesu, w którym dawca licencji, inaczej mówiąc franchisingodawca, udostępnia odpłatnie biorcy licencji, czyli franchisingobiorcy, gotowy pomysł na prowadzenie biznesu, obejmujący prawo do posługiwania się znakiem towarowym dawcy, sposób obsługi klientów i tak dalej. Czyli powinien przekazać biorcy licencji całe know-how. I w założeniu dawca powinien udostępnić biorcy licencji wszelkie procedury umożliwiające sprawne prowadzenie działalności pod szyldem dawcy. Biorca musi się trzymać pewnych wytycznych, aby wszystkie punkty sieci franczyzowej były spójne i sprawnie funkcjonowały. Przykładami takich sieci są na przykład McDonald's, KFC, Starbucks i tak dalej. Są także i mniejsze sieci, są to różne branże, także wymagające mniejszych nakładów finansowych ze strony potencjalnych biorców. W założeniu dawca powinien mieć dopracowany koncept biznesu i udostępnić go biorcy, aby biorca nie musiał dochodzić do wielu rzeczy metodą prób i błędów. Dawca powinien jasno wskazać, co stanowi siłę jego biznesu, czy jest to unikatowy pomysł, czy jakaś unikatowa formuła, na przykład przyrządzania posiłków, czy jakaś unikatowa umiejętność, czy jakiś patent. Dawca powinien mieć wypracowane jasne procedury stanowiące elementy tego systemu. I teraz tak, jakie pytania wstępne powinna zadać dawcy licencji osoba zainteresowana jej kupnem? Pierwsza rzecz, bardzo ważna, czy dawca ma siedzibę za granicą, czy też na terenie Polski? Na wypadek sporu sądowego najlepiej jest podpisywać umowę z firmą zarejestrowaną w Polsce. Druga rzecz, jaka jest ilość punktów franczyzowych oraz punktów własnych dawcy, czyli punktów, które prowadzą biorcy licencji oraz punkty, które dawca sam prowadzi. Dalej, jak długo te punkty działają? Ile punktów do tej pory zostało zamkniętych? Jak wyglądają zmiany w poszczególnych latach związane z powstawaniem nowych punktów oraz zamykaniem, czy też przejmowaniem dotychczasowych punktów przez nowych biorców lub dawcę? To jest bardzo ważne. Jak wygląda ta dynamika zmian? Jak to się zmienia w poszczególnych latach? Kolejna sprawa. Jaka jest wysokość opłaty za licencję i co obejmuje?
Co obejmuje, co biorca, ile musi zapłacić i co obejmuje ta opłata za licencję. Czy są inne opłaty i za co? Na przykład niektórzy dawcy zastrzegają sobie, że w trakcie trwania umowy, jeżeli uznają to za konieczne, to biorcy będą musieli zrobić składkę na fundusz marketingowy. I tu też jest duża pułapka, bo może się okazać, że dawca zarządzi zbiórkę na wspólny fundusz marketingowy, a biorca na przykład może nie mieć pieniędzy, żeby wyłożyć daną kwotę. Teraz tak, jakie są koszty rozpoczęcia działalności oraz koszty prowadzenia działalności? Czy na przykład trzeba określone meble, czy też sprzęt zamawiać w określonym punkcie, w określonej firmie? Bo może się tak okazać, że dawca zarabia nie dzięki biorcom, ale na biorcach licencji. To jest poważna różnica. Na przykład jeżeli każe im kupować drogi sprzęt, wyposażenie w określonej firmie, no to może się okazać, że on zarabia na tym sprzęcie, bo ma jakiś tam układ z producentem czy dostawcą tego sprzętu. Z drugiej jednak strony, jeżeli każdy biorca miałby dowolność i kupowałby towar czy też wyposażenie punktu, gdzie by chciał, to trudno byłoby o unifikację wszystkich punktów i ich sprawne działanie. Teraz tak, jeśli chodzi o opłatę za licencję, okresową opłatę za licencję, najlepiej, żeby ta opłata była określona jako procent od obrotów albo od zysków, albo najlepiej jak od zysków, a nie na przykład 10 czy 20 tysięcy, nie wiem, czy za miesiąc, za kwartał, za rok i tak dalej. Skoro biznes jest tak dobry, jak zachwala go dawca, to powinien zgodzić się na procent od zysków, a nie stałą sumę. A nie stałą sumę. Kolejna rzecz. Biorca musi się dowiedzieć, jakie są wymagania dotyczące jego kompetencji, jego kwalifikacji, posiadanych finansów, jakie są wymagania dotyczące lokalu, w którym będzie prowadził działalność, jaki jest czas trwania umowy. Kolejna rzecz, czy dawca licencji pomaga biorcy w negocjacjach z kluczowymi partnerami. Jeżeli biorca na przykład otwiera lokal w galerii handlowej, a to dawca, wykorzystując swoją silną pozycję, jeżeli faktycznie ją wypracował, bo jeżeli nie wypracował, to nie warto z nim podejmować współpracę, ale jeżeli faktycznie wypracował silną pozycję, powinien wynegocjować sprawiedliwe warunki najmu.
W przeciwnym razie taki biorca zostanie pomiędzy młotem a kowadłem, czyli pomiędzy galerią handlową oraz dawcą. Nie będę tutaj opowiadał na temat problemów najemców z galeriami handlowymi. Polecam książkę Daniela Dziewita Przeliczeni tajemnice galerii handlowych. Tam dużo na ten temat zostało powiedziane. Książka jest właśnie poświęcona relacjom najemców z galeriami handlowymi. Informacje o tej książce zamieszczę w opisie do tego filmu. Teraz kolejna rzecz. Co wchodzi w skład pakietu biorcy? Co wchodzi w skład pakietu biorcy? Miałem kiedyś taką sytuację, że zgłosił się do mnie pewien biorca licencji prowadzący sklep właśnie w galerii handlowej, prosząc mnie o pomoc, jakie działania marketingowe mógłby podjąć, co mógłby tutaj wprowadzić, co mógłby zmienić, żeby usprawnić, żeby zwiększyć po prostu obroty, żeby zwiększyć obroty swojego sklepu. No i tutaj właśnie pojawia się problem, bo ten biorca taką wiedzę, taką pomoc powinien otrzymać ze strony dawcy, ze strony dawcy. I to powinno zostać uregulowane w umowie. No a niestety nie było. Niestety nie było. Jego umowa zawierała wiele, wiele takich niedopowiedzeń. Ja pytam go, dlaczego w takim razie zdecydował się, podjął się na taką działalność, skoro było wiele niedomówień. Te relacje między dawcą a biorcą nie były symetryczne. Te prawa i obowiązki stron nie były symetryczne. No i ten biorca mi mówi, że no, zdecydowałem się na kupno tej licencji, no bo nie miałem pomysłu, co mam z sobą zrobić, w jaki sposób zarabiać pieniądze, więc po prostu podpisał taką niesymetryczną umowę. No i właśnie umowy podpisujemy dlatego, nie dlatego, że nie mamy pomysłu na siebie, tylko dlatego, że ten koncept jest dobry. Właśnie dlatego wcześniej trzeba ustalić, co wchodzi w skład takiego pakietu dla biorcy. Kolejna bardzo ważna rzecz. Musimy się dowiedzieć, jaka jest mediana zarobków i czyli zysków wśród biorców licencji. Nie średnia, tylko mediana. Mediana jest to wartość środkowa, która dzieli wszystkie obserwacje na pół. Poniżej i powyżej mediany znajduje się dokładnie 50% obserwacji. Czyli jeżeli na przykład mediana zysków wynosi 10 tysięcy, to znaczy, że połowa biorców licencji w danej sieci osiąga w danym okresie, nie wiem, czy w miesiącu, czy w roku, w zależności jaki okres analizujemy, zyski wyżej niż 10 tysięcy, a druga połowa osiąga zyski mniejsze niż 10 tysięcy. Czyli jaka jest mediana zarobków? I teraz tak, co w sytuacji, kiedy dawca unika odpowiedzi na tak postawione pytania, na te pytania? Nie chce wprost odpowiedzieć. Na przykład zasłania się tajemnicą, że na tym etapie nie może udzielić informacji, bo jest to tajemnica firmy, albo mówi, że proszę przyjechać na szkolenie dla potencjalnych biorców, to wszystkiego pan się dowie. No to są takie podstawowe informacje, że jeżeli ten koncept świetnie funkcjonuje, tak jak zachwala go dawca, to ten dawca nie ma czego ukrywać. To nie ma nic do ukrycia wtedy. Jeżeli rzeczywiście ukrywa, nie chce powiedzieć, no to ja bym zrezygnował z tej sieci. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie, Tomasz Szopiński.